Pierwszy mecz EuroBasketu już w najbliższy piątek. Gramy z reprezentacją Czech. Kto wygra?
Oczywiście Czesi. Nie, no zapowiada się bardzo ciekawy mecz. Dla czeskich kibiców bardzo dobra wiadomość, że do zespołu wrócił Bohačík i Krejčí. Duże zapytanie nad Tomasem Satoranskim, największą gwiazdą czeskiej koszykówki.
To chyba nie zagra.
To zobaczymy, dowiemy się w czwartek po południu z tego, z tego co dzisiaj przeczytałem. Na dzień dzisiejszy jest to pięćdziesiąt na pięćdziesiąt. Jeżeli nie zagra, myślę, że to może być bardzo ciekawy mecz, gdzie nie będę wiadomo, kto jest lepszy.
Czy w hali pojawi się komplet widzów?
Ja myślę, że mecz otwarcia, mecz w Pradze będzie wysprzedane do ostatniego miejsca.
Powiedz mi, Pep, dla, dlaczego uważasz, że Polacy są stworzeni do gry w hokeja na lodzie?
Bo to taka mentalność. Hokej jest agresywny, szybki i tak jest po prostu i hokej. I patrząc na Polaków, bardzo mi do nich pasuje. I właśnie nie rozumiem, dlaczego im się nie podoba hokej.
A czy koszykówka podoba się Czechom? Jak wygląda obecnie sytuacja tej dyscypliny sportu w twoim kraju?
Koszykówka w Czechach jest teraz na topie, można powiedzieć. Duże sukcesy. Dziewiąte miejsce na Igrzyskach Olimpijskich, szóste miejsce na Mistrzostwach Świata. Co więcej dodać? Będę, będę pełna hala i będą ciągnąć wszyscy Czechów do przodu. Może się uda i ze Serbią, żeby wygrać.
E, Mieszkasz w Polsce od dziesięciu lat. Co możesz powiedzieć o reprezentacji Polski? Kogo się obawiasz najbardziej z perspektywy kibica reprezentacji Czech?
Na pewno Ponitki. To jest gracz, którego chyba zna każdy kibic w całej Europie. Moim takim czarnym koniem jest też Aaron, który myślę, że może jeszcze zaskoczyć w swoim wieku nie jednego przeciwnika.
E, Drugi mecz Czesi zagrają od razu dzień po spotkaniu z Polakami, z Serbami. Będzie ciężko, co?
I to może być bardzo, i to może być bardzo ciężko, bo na pewno mecz Czechy-Polska będę Czechów kosztował dużo sił i skoczyć od razu następny dzień do meczu z liderem, tak naprawdę z faworytem całej grupy, z Serbią, która jest zaladowana gwiazdami. No, jestem optymistą, ale duże szanse nie daję Czechom. No ale coś, cuda się zdarzają i dlaczego by nie mogli się zdarzyć w sobotę w Pradze?
Kto zdobędzie Mistrzostwo Europy?
Słowenia.